O Boże, a widzieliście zęby Wersow? No to patrzcie to.
Teraz na tą pielęgnację chmurki, na całą tą poprawę jej kondycji skóry wydaliśmy już ponad, no, ponad dwadzieścia tysięcy, jak nie więcej.
Kiedyś Wam mówiłam, mówiłam Wam kiedyś, że ja najchętniej to bym wyrwała sobie wszystkie zęby, wstawiła sztuczne, żeby nigdy więcej nie iść do dentysty. Ale jednak rezygnuję z mojego planu. <laughs> I mówiłam, że to będzie, to jest jakby jedyna operacja plastyczna, w sensie jedyny, jedyny zabieg taki kosmetyczny, który bym zrobiła, bo nienawidzę chodzić do dentysty i chciałabym mieć już spokój. Potem się dowiedziałam, że z tymi sztucznymi zębami to i tak się chodzi do dentysty, więc to już mnie nie jara mnie jakoś tak strasznie. Ale jeszcze jak widzę, jak to wygląda, to już w ogóle, kurde... Ja mam krzywe zęby takie, o. Czy nie są jakieś bardzo krzywe, są spoko. Ale te ósemki muszę wyrwać. A jakie żółte? I tu ci mogę powiedzieć ciekawostkę. Mogę ci powiedzieć ciekawostkę. Czy wiesz, że zęby tak generalnie to nie są białe? Mhm, no. Serio. My uznaliśmy za jakiś kanon piękna, żeby te zęby były śnieżno-białe, co niektórzy potraktowali dosyć dosłownie. Ona naprawdę ma zęby w odcieniu kurwa ściany. Ale zęby, tak co do zasady, to powinny być żółte. One są takie lekko zażółcone. To są normalne, normalny kolor zębów. Czytałam jeszcze o takim przypadku, że w jednym z azjatyckich krajów czarne zęby. Kobiety kolorują zęby na czarno, jedzą takie rzeczy, żeby mieć jak najczarniejsze zęby i że tam jako kanon piękna jest uznany czarne zęby. No. Nie no, ona sobie zrobiła te licówki chyba takie, co piłujesz zęby, że one wyglądają jak tak rekin i nakładasz na to na tak, takie nakładki. To nie jest takie złe. W sensie, tylko tu zostało chyba zrobione tak bardzo idealnie. O. Ludzie normalnie nie mają takich idealnie śnieżno-białych zębów. Idealnie równych. No i trochę takie duże te zęby są. No kurwa. Widzicie to? W chuj duże to są te zęby.
Czemu ona ma założoną szynkę bokserską iks de?
No właśnie nie ma. Ale to wygląda strasznie nieproporcjonalnie do jej twarzy.
W powrocie do naturalnej odsłony czuję się, słuchajcie, genialnie.
Jeszcze, jeszcze raz, co?
W powrocie do naturalnej odsłony
Jak czujesz się w powrocie do naturalnej odsłony? Czego? Włosów. Aha. O, dobra.
Ciekawe czy haczy przy pewnej czynności iks de de de.
czuję, że wróciłam taka stara ja. Ostatnio miałam brązowe włosy, miałam naturalne usta, to dużo się zmieniło. Wiecie, ostatnio miałam brązowe włosy, miałam naturalne usta, to
No może się mylę, ale wydaje mi się, że to nie są jej naturalne usta. Nie potrzebujesz tej dramy, ale ja nie będę mieć żadnej dramy, jeżeli powiem, że nie podobają mi się nowe zęby Weroniki Sowy. To, to, to prawda, to była bardzo śmieszna drama i chciałabym chętnie w nią wejść, ale no wątpię, wątpię. Lekcja życia. Chociażby wam się totalnie nie podobała fryzura waszej kobiety. Ścięłaby za bardzo włosy. Zawsze mówicie, że piękne. Jeżeli wy powiecie, że wam się nie podoba, ale ona już ścięła te włosy, ona nic z tym nie zrobi.
Jaką przykrość sprawiasz teraz pani Weronice? Czemu o tym nie myślisz, hejterko?
Te włosy magicznie nie odrosną. Ten kolor magicznie się nie zmieni.
Topowa influencerka mówi o tym, że ona to jest naturalna i super, a ma tyle rzeczy porobionych. Osoby, które faktycznie są naturalne, mogą na przykład popaść w jakieś kompleksy względem już
No, ja, ja, bo, tak. Właśnie dlatego możemy mieć dramę z Wersow, bo ja czuję, że wywiera to na mnie presję, żeby zrobić sobie cycki, zrobić sobie zęby, zrobić sobie usta.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
I dopiero wtedy będę mogła powiedzieć, że to naturalne ja.
Sto.
Nie mam żadnej, co prawda żadnej operacji plastycznej, ale Wersow od zawsze była moją idolką. Ona mówi, że jest taka naturalna i ona jest taka piękna, a ja nie jestem taka piękna jak ona, a też jestem naturalna, więc to znaczy, że muszę być tak naturalna jak Wersow, czyli po zrobieniu cycków, zębów, ust i włosów za parę tysięcy. Przez chwilę myślałam, że się serio popłaczesz. Mogłabym. Umiem płakać na zawołanie. Chuj szkodliwe, co ona gada.
Usunęłam też jakieś zaległe pieprzyki.
Na pieprzyki usuwać, to już tłumaczę. Są pieprzyki, tu mam pieprzyk. Są pieprzyki i są też takie pieprzyki, które są, mogą powodować, albo może tam się rozwijać, złośliwa zmiana może być skórna. Niekoniecznie te odstające. Czerniak właśnie. Mogą się zmienić w czerniaka i dlatego je trzeba wyciąć. Więc jeżeli macie na przykład dużo pieprzyków i nigdy nie byliście na takim badaniu, to możecie się wybrać na takie badanie. To powinna wam chyba zrobić nawet, nie wiem, czy kosmetolożka to zrobi. Chyba zrobi. O, dermatolog. Dermatolog, tak, tak, tak. Do dermatologa możecie iść i żeby was sprawdził, szczególnie na plecach, na rękach, gdzieś, gdzie nie patrzycie codziennie, może was sprawdzić taki dermatolog i, i sprawdzić, czy jakieś zmiany skóry nie są, nie kwalifikują się do usunięcia. Ja nie mówię tutaj ze względów estetycznych, bo wiecie, że takie względy ja mam gdzieś, tylko ze względów zdrowotnych. Ja Remka wysłałam do dermatologa z pieprzykami i takie pieprzyki należy usunąć, więc jeżeli nigdy nie byliście na takim badaniu, to polecam wam się przejść przynajmniej raz, żeby sobie sprawdzić wszystko. To co jakiś czas, to nie tak, żeby, żeby raz w roku chodzić to badać czy coś takiego. Tylko nie dotyczy takich pieprzyków, które... Są takie pieprzyki, to są takie płaskie i są takie, to są takie trzy D. Nie wiem, jak to się nazywa, nie wiem. No w sensie, że są takie wypukłe, no <laughs> chyba wypukłe. No to, to nie ma znaczenia. Złośliwą zmianą może być zarówno taki płaski, jak i taki trzy D Pieprzyk też może być złośliwą zmianą. Dermatolog daje skierowanie, jak jest podejrzenie. No właśnie, no właśnie. Odstające takie, no. Warto zrobić sobie zdjęcia i porównywać, czy nie rosną albo nie ciemnieją. To też prawda, że jeżeli zauważycie, że mieliście kiedyś taki blady pieprzyk i on się nagle staje większy, ciemniejszy, robi się taki czarniejszy bardziej, to to też jest, to powinno być alarmujący dla was sygnał jak coś, żeby, żeby się udać do lekarza. Okej? Wszystko jasne?
Witaj Kasix, mocno mnie to ciekawi, jakie cechy lubisz u ludzi, wymień N P trzy i fajne filmiki na Y T T robi twój montażysta i masz fajne kotki. Który kot najwięcej rozrabia? Pozdrawiam.
Najwięcej kot rozrabia Rysiek. Dzięki. I trzy cechy, co lubię u ludzi. Jak ludzie nie są napastliwi, w sensie tacy osaczający. Bardzo lubię mieć swoją przestrzeń i jeżeli ktoś ją szanuje, rzadko kiedy lubię wychodzić z ludźmi i nie lubię często wychodzić z ludźmi, więc lubię wyjść na jakiś czas i lubię, jak ktoś to szanuje i nie naciska na mnie, że muszę na przykład częściej się z nim widzieć, częściej się z nim spotykać, czy coś takiego. To lubię, jak mam po prostu taką przestrzeń i swobodę trochę w tym. Lubię, jak ludzie są bezpośredni i szczerzy. Nie lubię kurtuazyjnego owijania w bawełnę. Wolę taką, ja też trochę taka jestem, walę prosto z mostu. Ostatnio byłam u klienta nawet na spotkaniu i klient mówi, jaki on miał pomysł na zareklamowanie swojego produktu, a ja mu mówię, to jest okropny pomysł, to się w ogóle nie uda. I rozumiesz? Może tak się nie powinno mówić do klienta, który ma u ciebie zostawić budżet, żeby klient cię lubił, ale nie potrafiłam mu po- nie powiedzieć, że pomysł, który ma, jest zjebany, tylko no... I dlatego lubię, jeżeli ludzie są też tacy bezpośredni. Po trzecie, lubię, jak ludzie mają troszeczkę twardszą skorupę, w sensie może większy dystans do siebie, może gdzieś więcej luzu, swobody i mniej takiego, mniej płatek śniegu, a bardziej taki człowiek z jajem. Bardziej takich ludzi lubię. Jak ja muszę chodzić na paluszkach wokół kogoś, żeby kogoś przypadkiem nie urazić, to to nie jest materiał na mojego ziomka czy znajomego, po prostu. To by były takie trzy cechy. Nawet wiecie, co wam powiem? W myśl tego, co wam powiedziałam, sama się udam do dermatologa na konsultację pieprzyków, bo, bo dawno nie byłam, byłam chyba jak byłam mała i też się, i też się przebadam pod tym kątem pieprzykowym. Git? Wy też możecie iść. Tylko zapiszcie się może tak jakoś za tydzień, bo żebym ja miała terminy wcześniej, a potem jak wy nagle wszyscy ruszycie, żeby się zapisać, to żebyście mi ter- terminów nie, nie zajęli, dobra? Dzięki.
Po lewej mamy naturalną biel, czyli normalną w momencie, gdy każdy sobie tutaj szczotkuje zęby te trzy razy dziennie, czy tam dwa razy dziennie, gitara fajne.
Kto myje zęby trzy razy dziennie? To jest takie pierdolenie. Nikt kurwa myje zębów trzy razy dziennie. Tylko jakiś psychopata. Ja znam ludzi, którzy po obiedzie idą. O kurwa. No a to też prawda, że od mycia zębów zęby nie robią się białe. No to też jest kurwa plus jeden. Jeżeli ktoś kupuje pastę do zębów, super firma produkująca pasty, po nich siedem dni używania i twoje zęby będą ultra white, białe, błyszczące zęby.
Jeżeli chodzi o zmiany w moim wyglądzie, to również będę pozbywać się moich tatuaży. Jak się tak głębiej zastanowię, to uważam, że mimo wszystko moje tatuaże to była dobra decyzja.
No poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zrobiła tatuaże, żałowała zrobienia tatuaży, usunęła tatuaże, ale to była dobra decyzja. No to ja mogę je kupić dopiero po tym, jak spłacę kredyt.
Kiedy Audi A siedem?
Czyli gdzieś za rok. No chyba że... Rok spłaca kredyt za mieszkanie, ja to całe życie. Mm, no. Nikt nie mówił, nikt nie mówił, że tutaj jest gdzieś sprawiedliwie. Nikt nie mówił, że jest fair. Nikt nie mówił, że każdy ma takie same szanse. Nikt nie mówił, że każdy dostanie tyle samo. I nikt nie mówił, że każdemu się uda tak samo. Nie, nie ma czegoś takiego. Chyba że każdy byłby bogaty jak ty. No nie, jeżeli na świecie zapanowałaby taka idealna równość, że każdy ma...
Kasia różnicy nie widać czy lustrzanka czy stara kamerka, bo i tak zawsze piękniej wyglądasz.
Michał, dzięki za dwa tysiące sto piętnaście złotych. Ja żartowałam, bo ty wy się zaraz rozpędzicie, kurwa, i kupicie to Audi A siedem. Ja żartowałam, nie kupuję na razie samochodu. Spokojnie, to był tylko żarcik taki. Żarcik kosmonaucik, nie? <laughs> Nathan pisze, że Michał, ja też pięknie wyglądam. Wydaje mi się, że nie wyglądasz tak pięknie jak ja. Kurwa, miałbyś dwadzieścia jeden piętnaście? Pier... <laughs> To ci to refundnę później, tylko kurwa bez piętnastu procent, bo i tak muszę od tego podatek zapłacić teraz. A już miałam kończyć streama, dniówka zarobiona. Kurwa, to widziałam.
O nie, ludzie się ze mnie śmieją i mnie hejtują, koniec, kropka. I, i odpowiedziała na to tym, że wrzuciła swoją piosenkę.
By ubrać tak pod siebie, poprawić mi usta, wolą mniejsze.
Sama poprawiłaś usta, bo wolisz mniejsze. Chyba.
Jaka to jaka mam być?
Jak twierdzisz, że naturalna, to naturalna. A jak chcesz być jaka jesteś, to nie mów ludziom, że naturalna.
Zdejmij tapetę, nie pokazuj, za wiele nie wypada.
Ona trochę zmisowała, wydaje mi się, clue, o co ludziom chodziło. W sensie, oprócz tego, że ludziom się nie podobają jej zęby, to jest to, co ja już któryś raz mówię. Jeżeli nie chcesz być oceniany, to nie stawaj na środku sceny. Nie możesz iść do internetu, wyszyrić swoje nowe kły, które no jakkolwiek wyglądają, po czym mówić źli ludzie, bo oceniają. Nie stawaj na środku sceny, jeżeli nie chcesz być oceniany. Nie każdy cię polubi, nie każdemu się to spodoba. Ale ty tak robisz. Ja chcę być oceniana. Chcę być oceniana. Ja stoję tutaj na środku sceny, jestem gotowa na to, że będę oceniana. Możesz napisać Rel Kasia plus jeden albo nie no, co ty za głupoty pierdolisz.
Oceniam cię na pięć. Mam nadzieję, że na pięć na pięć. <laughs> Nie no, chodzi o to po prostu, że wychodzisz na środek sceny, masz nowe zęby, mówisz, chcę być naturalna, po czym masz zrobione cycki i chwalisz się tym w internecie, zrobiłam se cycki, masz zrobione zęby i mówisz, zrobiłam se zęby, masz zrobione usta, albo już nie masz zrobionych ust, albo se zrobisz tatuaż i usuniesz tatuaż. Inne rzeczy robisz ze swoim wyglądem. I też włosy, bo to jest inny temat. Ja nie wiem, czy wy wiecie, ile kosztuje zrobienie takich włosów u takiego profesjonalnego stylisty. Ja chodzę tam raz na dwa lata do fryzjera, bo stwierdzam, że to są takie pieniądze. Rozjaśnienie moich włosów kosztowało mi chyba z osiemset złotych. Znaczy, co prawda ja z kosmetykami to już kupiłam, ale styl to jest w chuj. Za podcięcie końcówek i zrobienie jakiegoś koloru i siedzisz tam pięć godzin. Tutaj przedłużane włosy, tutaj ścinane włosy, tutaj różowe włosy, tutaj blond włosy, teraz mam ochotę na brązowe włosy. To nie ma za dużo wspólnego z naturalnością. Więc wydaje mi się, że oprócz komentarzy, no chujowe zęby, a żeś se zrobiła, poszłaś do salonu i stwierdziłaś, odcień kiblowy poproszę, taką porcelanę jak tutaj ta, co na niej siadam. I ludzie sobie mają beczkę, bo sobie mogą mieć beczkę. To ludzie, którzy cię krytykują bezpośrednio, raczej mają problem do tego, co mówisz, czyli tą hipokryzję tutaj między moją naturalnością, a moim szeregiem zabiegów upiększających mnie, oddalających mnie od tego, jak wyglądam naprawdę. Powiem wam szczerze, że jak obserwuję ten rynek takich celebrytów i influencerów, ja zaczynam czuć presję zrobienia sobie, nie wiem, cycka, czy, czy, czy zęba, czy czegoś takiego. Zaczynam odczuwać coś takiego, że ja wyglądam zbyt dziecinnie, że ja wyglądam zbyt niedojrzale, że wyglądam tak, że wyglądam tak. Zaczynam o tym myśleć, niekoniecznie będąc nawet odbiorcą tych treści, ale słysząc to z każdej strony, że tu sobie ktoś coś poprawia, tu sobie poprawia, tu sobie poprawia. Ja wiem, że po co, ja, ja spokojnie, nie o to mi chodzi, że ja coś ze sobą zrobię. Chodzi o to, że obecny świat wywołuje, wywołuje na nas taką presję. Ja się tej presji opieram, ja nie zamierzam zmieniać takich rzeczy i tak dalej. Nie, nie jestem głucha na to, nie? W sensie ja to słyszę z każdej strony i to mnie przeraża, bo ja wiem, że ja sobie poradzę, nie? Ja jak usłyszę tylko, że na przykład to trochę boli albo coś tam, to stwierdzę, pierdolę to, nawet jak miałam taki pomysł, to nie. Ale młodsze dziewczynki, takie nastolatki, jeszcze z kompleksami, gdzie jakiś kolega się z nich zaśmieje, że a ty płaska jesteś, to strasznie im siada na psychę. Tak mi się wydaje. Ale to nie zmienia faktu, że wydaje mi się, że nie docieram do jakiejś dużej grupy dziewczyn, takich w takim wieku czternaście szesnaście, takich młodszych, a Wersow tak.
Ale Faustyna zrobiła tak zwane wylizane. Każdy z nas ma prawo decydować o własnym ciele i wyglądzie. Każdy z nas ma prawo do zmian, szczególnie jeżeli za tym idzie szczęście i większa pewność siebie. Wysyłam dużo miłości do tych, którzy dotyka hejt na temat wyglądu.
Kurwa, ale nie spotka cię hejt na temat wyglądu, jeżeli ludzie nie widzą twojego ryja wszędzie. Nie możesz publikować do internetu, wrzucać dzisiaj zrobiłam kubkę i potem mówić, dlaczego ludzie gadają o moich fekaliach? No kurwa, Robisz cały odcinek na temat tego, co sobie stuningowałeś, co sobie nie stuningowałeś, co sobie zmieniasz w wyglądzie. Wprowadzasz widzów w tą część swojego życia, jakim jest podejmowanie decyzji, czy opinia na temat twoich decyzji do spraw wyglądu. To tak jakbym ja siedziała z wami, wybierała kolor moich włosów, kurwa, przez dwie godziny, stwierdziłabym, że robię blond i wy byście powiedzieli, nie, lepiej byś wyglądała w czarnych, a ja bym zrobiła chlip, chlip, kurwa, wyzywają mnie, chlip, chlip. No nie można tak robić, no. Jeżeli nie chcesz, żeby twoje decyzje były komentowane, to albo nie zmieniaj radykalnie swojego wyglądu, szalone wiem, mając tyle pieniędzy i tyle pomysłów na siebie ciężko zrealizować je wszystkie, albo po drugie, nie pokazuj tego wszędzie, lol. A jak chcesz cieszyć się swoim wyglądem, chcesz zmieniać siebie, to musisz mieć wyjebane, wyjebane na temat tego, co mówią inni ludzie. Na przykład tacy jak ja. Ja sobie powiem, nieładnie ci w tych zębach, ale co cię to kurwa obchodzi, że ja powiem co, coś o twoich zębach? Tyle samo mnie to grzeje, to tak naprawdę mnie grzeją twoje zęby. Czyli nic. Powiem, no brzydkie i pójdę w życiu dalej. I też powinnaś pójść w życiu dalej. Ale o cyckach to myślałaś? O cyckach bardziej jak Leosia zrobiła niż jak Wersow. Ona nie słyszy, co mówisz jak coś. Ach, faktycznie. Masz bardzo ładną cerę. Zakrywam włosami wszystko to, co mam nieładne. Na Twitterze ktoś wrzucił porównanie Wersow z dwudziestego pierwszego roku i teraz downgrade w cholerę. To jest tylko twoja opinia, hejterze. Czemu jesteś taka piękna? Bo piję kawę G P S.
How far would you go from Paris to Tokyo, from London to Rio? I just wanna know, how far would you go from Paris to Tokyo, from hundred to zero? I just wanna know, would you go around the world, around the world, around the world? Would you go around the world, around the world, around the world? Would you go?